Siemano, witam Was bardzo serdecznie na Hellcase. Mamy 400 ponad dolarów. W dzisiejszym odcinku testujemy kolejną skrzyneczkę z nowego evenciku i moi drodzy, będziemy lecieć ze skrzyneczką za 8 dolarów. Jest to Cyber Chronicles, czy jakoś tak to się czyta, no nie wiem, nie mam pojęcia. Z angielskiego wiecie jak jest, no ale mimo wszystko tą właśnie skrzyneczkę sobie otworzymy. No i zobaczymy, jak tu faktycznie ona odda. No, by to faktycznie było coś, co no, zadowoli mnie. Ostatni odcinek nie był zbyt zachęcający, więc no, mam nadzieję, że tą skrzynią właśnie zachęcę się tutaj do otwierania tych skrzyneczek eventowych. No ale zanim to oczywiście pamiętajcie o uzupełnij koźlik HEZIK, macie plus 10% przy doładowaniu, ewentualnie wiecie sobie z pierwszej linki w opisie, czyli wpłacając 50 dolarków macie 5 dolarków gratisie, wiemy do płatności skinkami, bliczkiem, kartą, skrillem, krypto, no co tylko chcecie, jest dla Was dostępne. Oj, przepraszam. Zakładeczka codzienne gratis. Możecie sobie tutaj otwierać darmową skrzyneczkę. A jedyne co trzeba zrobić, żeby ją otwierać, no to dodać sobie awatar Hellcase'ika, ewentualnie doładować w ciągu 30 dni, więc jedną z tych opcji musicie wykonać. Macie tutaj konkursik od Hellcase'ika. Polecam sobie tutaj dołączyć, bo już ostatnie dni, a dużo jest nagród, więc wiadomo, jest duża szansa na to, żeby sobie wygrać. Kolejną rzeczą, moi drodzy, możecie sobie tutaj dołączyć do konkursików. Ten pierwszy jest zawsze darmowy, reszta to jest na przykład za wpłatę, czy właśnie mając premium, srebrzané, złote czy diamentowe, w zależności co tam sobie wykupicie. No i również macie rozdanie użytkowników, nie? No ale wiadomo, to mogliście do mnie dołączyć, a teraz już mojego nie ma, no ale no nic. Dobra, lecimy, moi drodzy, z tą skrzyneczką. 50 ponad skrzynek sobie otworzymy, więc nie jest to jakoś masakrycznie dużo, no ale mimo wszystko myślę, że to taki będzie w miarę teścik, który gdzieś tam coś nam zobrazuje, jak to wygląda. No ale wiadomo, głównie <laughs> wszystko zależy od farta, jaki tutaj dla nas, jakiego będziemy mieli. Dobra, 38 dolarków, ile my wydaliśmy? 32, więc całkiem w porządku. Na samym starcie tutaj otrzymaliśmy. Oby tak faktycznie się to utrzymało, że będziemy tak do przodu za każdym razem. Fajnie by było, nie powiem, że nie. Ale teraz dostaliśmy 20 dolarów, więc no zdecydowanie gorzej niż przed chwilą, więc zobaczmy, jaki będzie kolejny tutaj rzut. Myślę, że jest to lepiej, przynajmniej tak to wygląda. Chociaż nie do końca, bo słabe stany tam widziałem, więc no... Ale no nie powiem, na przykład takiego Prince Teama czy Player 2, no chętnie bym tutaj chciał. Mamy emeczkę, ale widzę, że jest ona dropana znowu, chociaż tutaj nie jest źle. Ta emeczka 9 dolarków, ok, w porządku, w porządku, 35 dolarków. Jesteśmy delikatnie na plus, więc powiedzmy, że to jest dobrze, że to jest dobrze. No tutaj ta emeczka mogła, nie powiem, o ten Desolate Space zdecydowanie byłby lepszy od tej Ateriski, ale no No niestety, niestety przeleciało, no ale to jeszcze nie koniec, może jeszcze tutaj sobie trafimy. Ok, mamy Digielka. Digielek jest takim no jednym z lepszych trafów, więc nie powiem, że okej. No i tutaj naprawdę powiem Wam szczerze, że całkiem przyjemnie, 58 dolarów. Jest to StatTrak i jeszcze przy okazji dobry stan w miarę, bo field tested, nie? Więc tak jest spoko, tak? To, co nam przed chwilą poleciało, naprawdę w porządku. Nie mam do czego tutaj się przywalić w tym momencie. Ok, mamy tutaj też Elite Builda. Elite Build no to też jest spoko skinem tutaj w tym wypadku. Chociaż widzę, że tutaj no troszeczkę w sumie myślałem, że delikatnie będzie droższy. Ale 16 dolarów też nie jest źle. Reszta skinów do końca nie były takie, no wiecie, w porządku i dlatego też nam się to niestety nie zwróciło. No ale dobra, tutaj mamy dwa kałaszki, ale no kałaszki Battle Scarred, Field Tested. Tutaj jeszcze ten Obsidian też średnio cenowo trzyma, więc no on tutaj nas tak troszeczkę zbalił z tropu. No te P2000 chyba też nie będzie. Obsidian to tym bardziej nie jest to w porządku. No nie, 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 zdecydowanie nie. Dobra, otwieramy kolejną, moi drodzy. Kolejne cztery, no kolejne cztery w tym wypadku. Kolejne cztery. No nie wiem, no nie wiem. No ja tak zdecydowanie chciałbym na przykład tego USPK Print Streama, nie? To byłoby spoko. Naprawdę byłoby spoko. No ale zbliżamy się ku końcowi, a jak nie widzę tego właśnie USPK, tak go nie ma, nie? Czy ewentualnie nawet tą AWP chętnie bym tutaj zgarnął. Ta AWP też jest mega w porządku. No dawaj. No daj mi proszę. No nie, no mamy USP-ki to tak, no tak średnio bym powiedział. No właśnie, niby tak źle nie wychodzą, ale no niestety no nie dają nam tutaj, <laughs> wiecie, zwrotu i to jest najgorsze w tym wszystkim. No player tu jeszcze bardzo chętnie mógł tutaj polecieć. No ale niestety tak się nie wydarzyło. No i ostatnie dwie skrzynie, nie? I idealnie akurat wystarczyło na dwie skrzynie. 47 centów tylko zostało nam i na koniec, no niestety nie zaskoczyło niczym ciekawym. No więc moi drodzy, przejdźmy sobie do evenciku. Potem myślę, że jakieś kontrakciki i zagramy sobie bitewkę. Strona główna, no to wiadomo, możecie sobie tutaj za wpłatę odebrać walutę. Kolejną rzeczą jest koło wydarzeń. Tutaj możecie sobie dać waszą walutę i po tym czasie, czyli po 10 minutach najpierw jest losowany skinek, a potem osoba, która go wygrywa, więc to jest akurat w porządku. Skarbiec tokenu, no to jest taka topka, czym więcej sobie tutaj waluty wpłacicie, tym wiadomo, tym lepsze będziecie mieli miejsce i lepszego skinka, nie? I tutaj do setnego miejsca jest właśnie ranking, tu jest Faceit, możecie sobie dołączyć do konkursu, brać udział.
Generator skinu, no to nie wiem, powiedzmy damy sobie 3, a nawet 50 właśnie naszej waluty i zobaczmy, co nam tutaj zrobi się. A mamy dolarka 34, więc spoko. I tu przy okazji mamy sklep, w którym możemy sobie za walutę kupić balans, czy właśnie jakieś skinki, czy właśnie skrzyneczki. No nie wiem, spróbujmy sobie tą skrzyneczkę za 17. Zobaczmy, co tutaj możemy otrzymać, moi drodzy, za właśnie 17. Ten USP byłby zdecydowanie lepszy, ale mam jakiegoś Galilka, zobaczmy, jak on tam wygląda. 30 centów, nie jest źle, nie jest źle, myślę, że w porządku. No i co, moi drodzy, myślę, że teraz możemy przejść sobie do jakiegoś kontrakcika. Coś tu zrobimy, nie? No dużo nie wykminimy, ale coś jakiegoś zrobimy. Tu 29 wydajemy, od 23 do 35. O, szczerze nie wiem, ile dostaliśmy, 26, więc zdecydowanie nie jest to za lepiej. Dobrze, ale dobra. W sumie nie musimy już więcej kontrakcików tutaj wykonywać. Myślę, że zdecydowanie lepszym rozwiązaniem będzie sobie pójść na, moi drodzy, bitewki. 43 dolarki. Może coś z tego wykminimy. Może, a może i nie. To też nic nie jest pewne. Ale dobra, nie widzę tutaj zdecydowanie nic takiego wow. Nie wiem, okej, możemy sobie dołączyć tutaj w sumie. Akurat ktoś dołączył. No, znaczy to, no ciekawe, co tutaj wyleci. To jest tylko jedna skrzyneczka, jakby nie patrzeć. No raczej on. O, miłe zaskoczenie, powiem wam szczerze. Nie spodziewałem się tutaj wygranej, ale 18 dolarów tutaj nam ładnie wpadło, więc spoko. I co? Co byśmy tu jeszcze sobie zagrali? Nie wiem, ale możemy sobie tą za 6 dolarków. O, szkoda, że wyszli. No dobra, chyba raczej nie będziemy czekać, no nie ma takiej nawet możliwości. Dobra, lecimy z bocikami, sobie tutaj zagramy, zobaczmy. Może uda się wygrać? Dobrze by było, bo pasowałoby troszeczkę nadrobić ten dzisiejszy opening. No tutaj widzę, że gloczki same, o dziwo <laughs> najlepszego. Well Warm i Star Trek i to najlepsza cena. Gloczek tutaj kolejny, no i ostatnia skrzynia. Cóż tu będzie, cóż tu będzie? No mam nadzieję, że nas nie przegonią. No nie przegonili, aczkolwiek też nie wygraliśmy dużo. Zresztą wręcz bym powiedział, że bardzo mało. W sumie nic więcej niż wydaliśmy. To jest 13 dolarów, w ogóle 21 skrzynek. Bardzo, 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 bardzo potężne otwieranie. Ok, za 5 dolarków sobie dołączymy. 4 osoby sobie tutaj będą walczyć. No i tutaj też miło byłoby to wygrać. Co prawda nie są to bitwy jakieś o nie wiadomo jakie pieniądze, aczkolwiek, no kurde, może ja tu najbardziej jestem ciekawy tej kolejnej skrzyni z tymi naklejkami. Wow, dostaliśmy gloczka zajebistego. O, tu właśnie tu, bo tutaj dużo się może stać, aczkolwiek widzę, że tutaj nikt nie dostał żadnej takiej zajebistej naklejki. No i dobra, no i to tyle i wygrywamy sobie to o dziwo, więc miłe zaskoczenie, 1,12 dolarków to nam wpadło. Spoko, spoko, ja nie powiem, że nie.
A może na koniec to już zrobimy sobie własną. Tutaj jest 21 dolarków mamy, więc może byśmy sobie tak, nie wiem, na przykład za piątkę to, piątkę to, piątkę to i może coś za 6. Ok, możemy coś takiego stworzyć, zobaczmy. No, co prawda mogliśmy w sumie na 4 osoby wziąć, ale dobra, spróbujmy sobie z bocikiem. Może akurat odda nam to. Może jakaś, nie wiem, jakiś kurde bardzo drogi skin poleci czy coś. Może jakoś się zaskoczę. Mamy tutaj emeczkę 4,25, to nie jest źle. Myślałem, że zdecydowanie będzie tańsza. Okej, widzę, że tutaj niestety jest to dla niego aktualnie. Tu mamy emeczki raczej te same. No, taka różnica bardzo mała, więc tutaj dużo zależy od tej skrzyni, ale raczej jest to nasze, raczej nasze. No i kurde. No, co prawda nie zarobiliśmy jakoś dużo, ale mimo wszystko sobie wygraliśmy, więc nie jest źle. W sumie na 4 bitwy 3 wygraliśmy. Ostatecznie 335 dolarków. No mogłoby być to lepiej, nie powiem, że nie mogło być to. Mogło, oczywiście, jak najbardziej. Ale tak bywa, nie zawsze się wygrywa. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się do kolejnego. Siemano!